Witam serdecznie, Jakub Kulik dla portalu Fansportu. Jest z nami trener, legenda Zbigniew Raubo. Witam cię serdecznie.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Wam.
No tak.
Ja, ja bym bardzo prosił, żadna legenda, bo ja cały czas funkcjonuję.
Ale
I, no, nie, no fajnie, trener Zbyszek Raubo.
ja, ja powiedziałem to ze swojego punktu widzenia, bo jestem no, ogromnym fanem, zresztą też ogromnym fanem boksu, więc e, musiałem tak powiedzieć. Zapytam trenera o to, o co zapytałem e, przed chwilą poza kadrem, tak jakby. Czy trener spodziewał się, że młodzi ludzie, youtuberzy, tiktokerzy i tak dalej budzą taką ogromność, popu- ogromną popularność i przejdą do sportów walki?
Tu przyjechałem, to od razu powiedziałem, jestem kurwa w szoku. Po pierwsze, jakaś tam, bo jak zacznijmy od tego, że dwa miesiące temu ktoś tam zadzwonił, czy bym nie potrenował jakiegoś tam youtubera,
Wynocha! Nie przeszkadzaj trenerowi. Proszę.
że zadzwonił, czy nie potrenował jakoś, jakiegoś youtubera. Mówię, dobra, to niech przyjdzie. Tak mówię, dobra, na, na, pierwszy, na pierwsze zajęcia, tam pobawiliśmy się. Byłem pewny, że zrezygnuję, ale w poniedziałek przyszedł, no i akurat od tamtego poniedziałku mi, mi, niecałe dwa miesiące i jestem tutaj. I te hajlikowe, te, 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 no, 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 te, no nie wiem, jak to się nazywa, <laughs> bo to traktowałem, traktowałem to na wesoło.
Freak fightowe, tak?
Chcą bawić się, niech się bawią. Chcą się bić, niech się biją. Chce, kto to chce oglądać, niech se ogląda. I, ale ja byłem gdzieś z boku, nie? I, i teraz, tym bardziej, że wcześniej byłem na kilku galach U F C. I, i byłem u Tomka Babilońskiego na, na gali M M A i... Ale to, że ci chłopcy, ta młodzież, ci wszystkie tak to zorganizują. Podjeżdżamy hotel Hilton, przyjeżdżamy na halę, busy, samochody, szatnie przygotowane, po dwie osoby na, na, na szatnie. Ta, ta cała oprawa, że tyle, tyle, tyle ludzi może wejść na konferencję, więcej nie, bo rzeczywiście byłoby duże zamieszanie. Tyle telewizji, tyle kamer. Jestem w totalnym szoku, że to jeżeli poziom organizacyjny wszystkiego to jest U F C i każda walka Mistrzostwo Świata czy amatorskie Mistrzostwo Świata, to jest ten poziom organizacyjny. Tutaj nikomu nie kadzę, bo, bo nie mam takiej potrzeby.
Top.
E, jeśli się nie mylę, to Adamek Szpilka był organizowany też tutaj w Krakowie. I ja gwarantuję trenerowi, że to, co trener jutro zobaczy, tych kibiców, tych fanów, którzy żyją za tymi swoimi tak jakby idolami, to może czasami nawet przewyższać kibiców takich prosportowych, którzy kibicują naprawdę zawodnikom, którzy toczą no, pojedynki na najwyższym poziomie.
Ja, ja już widzę zachowanie tej grupki, która tu jest na konferencję wpuszczona w bardzo małej ilości, ale wiem, zdaję sobie sprawę z tego, co się dzieje. E, telefony, tam będzie ten, ten, ten. Ja tych ludzi nie znam, bo oni nie są jako tako z czystego sportu, nie? Gdyby judokę, zapaśnika, kickboksera, boksera znam, ale tej całej reszty nie, bo ja nie siedzę, nie siedzę w internecie, ale
Teraz już trener siedzi, teraz już trener siedzi, to mocno chyba.
e, naprawdę ja, ja, ja mam, ja jestem z epoki liczydła i piaskownicy. Dzisiaj młodzież jest troszeczkę inna, wcale nie znaczy, że gorsza. I inna, i, i, i <laughs> ja chodzę i ja jestem przerażony, co tutaj się, o co tutaj chodzi. A widzę, że jest to dla nich jakaś tam naprawdę rywalizacja, każdy się tam chce pokazać i, i
To chyba fajne będzie, jeśli, jeśli taka popularność tych młodych ludzi przeniesie się na to, że na przykład na sali bokserskiej, czy na sali, gdzie trenuje się M M A, czy inne sporty walki, ci młodzi ludzie przyjdą i też będą trenować te sporty walki.
no, ja muszę <laughs> powiedzieć też z takim zdziwieniem, że wielu tych youtuberów dowiedziało się, że taki Raubo, który trenuje owce, jest trenerem, był tam, był tam, był tam, trenował tego, to, to jest to dla mnie też jakaś, jakaś reklama, nie? Pozytywna. I, i
No i do, odnoszą się do trenera z bardzo dużym szacunkiem, bo ja tak obserwowałem z boku.
no, w normalnym sporcie też się do mnie z szacunkiem odnoszą, ale tutaj ci ludzie mnie znają, nie? Ja ich nie znam, ja ich nigdy na oczy nie widziałem, a oni wiedzą, o, przyjechał trener Raubo tam przez tego barana owce w tym internecie, na tym YouTubie. I, i, i naprawdę z, z wielką niecierpliwością będę czekał na jutrzejsze te pojedynki. Ja nie będę, jestem w, w złej sytuacji, bo mamy ostatnią walkę i sobie nie będę mógł siedzieć na trybunach, bo gdybym miał pierwszą, drugą, to później jestem na swoim i, se, i się bawię, a tu to nie będzie, nie będę miał możliwości, ale ja już widzę, już czuję, jaka to będzie atmosfera, te wprowadzanie na sto, tu ochrona, wszędzie pilnują. Mówię, nie, nie, to o, poziom organizacyjny jest mega, mega.
Poziom sportowy też na pewno jakiś będzie. Wiadomo, że tutaj te walki, tu chodzi bardziej o emocje, ale, ale fajnie, że jeśli ten sport jest coraz na wyższym poziomie, jeśli chodzi o freak, o freak fighty. E, Trener, trener ma dresik od owcy, więc, e, więc tutaj zapytam o niego. E, jak przeszły wam przygotowania? Czy ciężko było nauczyć go tych podstaw? Czy on już jakieś podstawy miał, przychodząc do trenera?
Ciężko jest, każdy, każdy, każdą jedną osobę jest ciężko nauczyć stania tak na nogach. Yy, Owca w piłkę ręczną grał, owca dużo biega, ale nikt nie, nie biega w pozycji bokserskiej, no bo jest to mu do szczęścia niepotrzebne. I teraz przekonaj takiego piłkarza ręcznego, który tam tymi rękami na wszystkie strony macha, bo nie musi głowy brody pilnować. I żeby to wszystko zrobić, to, to trzeba dużo czasu, nie? Na ile mogłem, zrobiłem wszystko, co, co trzeba. Przecież powiedzmy sobie szczerze, że owca przez pierwszy tydzień miał problem z wyprostowaniem ręki, no bo wiadomo, że, że, te, że te śniadania w aptekach swoje, tak podejrzewam, swoje <laughs> zrobi, zrobiły, nie? Bo na pewno to nie jest po kotlecie schabowym. Dzisiaj tych odżywek, tych specyfików jest tyle, że tę muskulaturę się łapie, ale... Ale ja widzę zaangażowanie tych wszystkich po kolei, już na tej samej prezentacji, już na, na wagę jak wchodzili. Ci chłopcy, oni tym żyją, te dwie dziewczyny, tu będzie wielka rywalizacja. O poziomie sportowie, sportowym nie mówmy, bo nie do końca to będzie taki poziom, bo czy poziom sportowy jednego, drugiego youtubera jest taki jak McGregora, czy czy innego. Nie, ale sama rywalizacja, ta zawziętość, to będzie przewyższało poziomem niektóre walki o Mistrzostwa Świata. Ta, ta, ta zawziętość. To ja to widzę, że tutaj aż wszystko się gotuje.
No, widzę po trenerze takie fajne, pozytywne emocje i mnie to mega, mega cieszy. E, może troszeczkę odbiegnę od tematu, bo, bo wiem, że trener tutaj ma jeszcze kilka innych wywiadów. Chciałbym się zapytać o, e, o taki jeden aspekt, o to, że ostatnio pojawiły się w mediach informacje, że e, pięściarze przechodzą do M M A. Na przykład Artur Szpilka gdzieś tam zadeklarował, że, że on będzie chciał próbować tych sił sw-, swoich w M M A. Czy jak, jak trener na to się zapatruje?
Każdy jest kowalem swojego losu. Nie ja będę mówił, e, użył pan pojęcia e, pięściarze. Jeden Szpilka to nie cały polski boks, nie jeden Artur Szpilka to cały boks. Kiedyś, kiedyś jeszcze z Poznania chłopak, jak on się nazywa, mm, przepraszam go, jak on się nazywa, w M M A, w K S W walczy, nie? To był jeden, teraz Szpila jest drugim przypadkiem i mówienie o, że bokserzy przechodzą do K S W jest chyba nie na miejscu. Szpila ma zamiar się kopać z koniami, niech się kopie, jego sprawa, yy, jakby nie do...
Szpila chyba zbyt szybko zrezygnował z osiągnięcia wielkiego wyniku sportowego, bo jeżeli ktoś coś potrafi, jeżeli się nauczy jeździć na rowerze, to ten będzie jeździł do końca życia, czy siądziesz za niego za rok, za dwa, czy za dziesięć, ale to wszystko, ale żeby poziom trzymać sprzed dziesięciu lat, to wymaga bardzo dużo pracy. Czy Szpila poradzi sobie w M M A? Jego sprawa, nie będę podejmował ani tematu, czy dobrze zrobił, czy niedobrze zrobił, jego życie, tak.
E, Michał Cieślak, walka o Mistrzostwo Świata nadchodzące. Jak trener ocenia jego szanse?
Tutaj też będę po raz kolejny. Znam Okole, znam Michała. Nie ma, między nimi nie ma przepaści technicznej, kondycyjnej, nie ma przepaści poziomu. Tu bym dawał pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, może pięćdziesiąt pięć na czterdzieści pięć z racji tego, że będzie się to działo na terenie, na terenie e, Wielkiej Brytanii.
Wielkiej Brytanii. Ciężko tam na punkty wygrać, nie?
I no a gdzie jest łatwo wygrać przy wyrównanej walce? Nie, nie mówmy, że ale proszę wygrać równą walkę w Niemczech, proszę wygrać równą walkę w Rosji czy, czy gdzie. Nie, nie. To Michał musi stanąć. Ja nawet powiedziałem, rozmawiałem z Michałem, bo trenuję na naszej sali razem. Powiedziałem, Michał, zatrzymasz się, to ci łeb spadnie. Michał powiedział grzecznie, wiem. I tu nie będzie sobie mógł Michał na kalkulowanie, o czym wie, bo rozmawia, rozmawiamy, nie? To będzie wojna, bardziej, tutaj bardziej wojna nerwów. Czy wytrzyma presję, czy nie. Trochę szkoda, że z Makabu ta walka była tam, na tamtym terenie i ta
Tam był trudny teren, tak, i okoliczności wszystkie.
tre, okoliczności to nie, ale ta temperatura, tam było trzydzieści, tam parę stopni, Michał pierwszy raz na taki, w takich warunkach i walka też nie była w jedną bramkę czy coś. Michał, tam brakło mu szczęścia i wierzę, że też szczęście będzie tutaj po jego stronie, w Londynie.
E, pięknymi słowami trener zakończył. Wszyscy Polacy, wszyscy kibice tak pewnie myślą. Trenerze, wielka przyjemność tego wywiadu. Dziękuję bardzo. Życzę jutro powodzenia i mam nadzieję, że porozmawiamy jeszcze.
Fajnie, nie dziękuję, czas pokaże, co będzie.
Dziękuję jeszcze raz. Bardzo miło było.